Co my tutaj ciekawego mamy? Jaka muza. No i co? Można, można, zmieścili się na trawie. Ciekawe, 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 bardzo ciekawe. Ziomeczek se chyba usnął. Fajne widoki? No niezłe.
Że nie palimy na balkonie, no to nie palimy w ogóle, nie będziemy specjalnie wychodzić, żeby zapalić. No.
Noż! Kur...
Rzucił się samochód.
Nie mogłeś się zatrzymać? Jest zderzak, nowy zrobiony zderzak.
Recording emergency video.
Ale jak? To co on kurwa robił? Czy ona, czy ktoś tam? Ech, ci ludzie. No, Częstochowa! Wiadereczko wypadło. Bywa, bywa. Interesujące, interesujące.
Ruszają piłkarskie 200! To są za 200!
Jeszcze bardziej jedź, kretynie.
E?
200! To są za 200!
Jeszcze bardziej jedź, kretynie.
No nie wiem.
Co za...
No zdanie zmienił w ostatnim momencie. Słyszałem o tym mordercy Częstochowy? No raczej, przecież tu mieszkam. Wszyscy o tym trąbio. Ty czekaj, co? Przecież to jest wina tego ziomka. No co on kurwa z lewego pasa na rondzie skręca w prawo?
Co jest, kurwa? O, no i prawie dzwon jeszcze zaliczyli, no co za.
Ty no. Ładny samochodzik jeszcze.
No. To skąd się to wzięło?
Przecież mógł. No nie do końca.
Zabudowy, bez niczego, to one są tak wiotkie, że musisz, kurwa, no nie ma klamki.
Masz pierwszeństwo na rondzie na tym pasie. Jesteś na wewnętrznym pasie na rondzie. Na wewnętrznym pasie na rondzie co możesz robić? Jechać wewnętrznym pasem na rondzie albo zmienić pas na prawy. Nie wiem, w jaki sposób on miałby mieć pierwszeństwo przed tym. Znaczy nie, przepraszam, wiem, faktycznie, on ma pierwszeństwo przed tym, ale on nie może się skręcać tutaj, tylko musi jechać dalej. Zobacz, jak idą pasy na tym rondzie. Nie no, wiem jak... A może i faktycznie. Okej, dobra, może mi się pojebało.
Czerwone światło, kurde, one cent video. No kurwa, co jest, panie drogie? Ja record video. Czerwone światło, kurde, one centralnie przez przejście, bez żadnej krępacji, bez niczego sobie przeszły.
Temperury. Pas normalnie prowadzi do zjazdu. Wydaje mi się, że się mylicie. Ale może mi się wydaje. Ale nie może zmienić pasa, bo jest ciągła. Ale też chyba nie może zjechać z lewego pasa na prawo, czy tak, bo coś tam było. Nie wiem, nie jestem pewien, może faktycznie mi się pojebało. To rondo było.
Mi się wydaje, że on nie może stąd jechać prosto. Nie wiem, może pierdolę od rzeczy, nie? Może coś pojebałem. Ale jest sytuacja taka, że jedzie tutaj samochód, nie? Też kurwa, jak to jest? To jest przerywana. Samochód stąd może jechać, czy nie może? No patrzcie, jeżeli teraz ten samochód wjedzie tutaj i on będzie chciał jechać prosto, a chyba może, mi się przynajmniej zdaje, to on by musiał ustąpić temu samochodowi. Czyli prawy pas musiałby ustąpić lewemu pasowi, kiedy lewy pas chce skręcać w prawo. Czy to jest bez sensu? To nie jest zwykłe rondo. Ktoś wie, gdzie jest to miejsce? Bo tak bym zobaczył, jaki jest znak przed tym rondem jeszcze. Ale on jedzie cały czas po swoim pasie, niczego nie przecina przecież. No jak nie przecina? Jak skręca, znaczy no... No dobra. Widać. Co widać? Przecież nie ma początku tego ronda. Gdzie tu widzisz tutaj cokolwiek? Na tym rondzie masz ustąp pierwszeństwu. Też tak myślę, że z prawego można jechać tylko w prawo. No też mi się tak wydaje. Ale jak jedzie, to widzisz znak jakby od tyłu.
Ale nie, ja chciałem znak z pasami, a nie znak ustąp pierwszeństwa. Pójść na BMW. No tak, nie no, to, że on tutaj skręca, to jest dowód na to, że tak można, nie? Widzisz, że gość zjechał z rondo z środkowego. Tak, no to jest dowód na to, że tak można, nie? Bo ktoś tak robi. Ale wszyscy tak jeżdżą. Tak, to jest dowód na to, że tak można.
Slajd, na których na wlocie i na wylocie występuje panie musi ustąpić pierwszy, prosiłby wykonać.
Machnie lewą.
Jaki pas ruchu zajął na rondzie może być w jednej kolizji, jeżeli ktoś jedzie nieprawidłowo? Sposób poruszania się po rondach jest wciąż wiedzą tajną wśród. Czy można skręcać w lewo, używając wyłącznie prawego pasa? Lewo, prawego. Jezu. Lewy pas podczas...
Skrzyżowania. I popatrzmy na ten slajd. W przypadku, gdy pojazdy poruszające się po obwiedni, tak jak tutaj widzimy, skręcają do tego samego wylotu, czyli widzimy tutaj, że dwa pojazdy jadą po obwiedni, skręcają do tego samego wylotu. Pojazd zjeżdżający z pasa wewnętrznego, czyli niebieski w tym przypadku, musi ustąpić pierwszeństwa pojazdowi będącemu po prawej stronie, bo przecież nie dosyć, że jest po prawej stronie, to przecież pojazd niebieski zmienia pas, przejeżdża przez pas brązowego. No i na ogólnych zasadach, wiadomo, mówiliśmy o tym dzisiaj, pojazdy, które poruszają się pasem
Tylko że to nie jest ta sama sytuacja, bo są inne pasy. Nie wiem, może się mylę. Nie wiem, może się mylę. O, co to jest?
Ronda turbinowe nie są co prawda nowością na świecie. W Polsce jednak drogowcy często ich nie stosują, dlatego dla części kierowców są czasem pewnym wyzwaniem, którzy nie mieli wcześniej styczności z takim rozwiązaniem w ruchu drogowym. Jaka jest podstawowa zasada ronda turbinowego? To przede wszystkim to, że pasy ruchu, potoki ruchu właściwie, są na takim rondzie oddzielone od siebie, czyli nie krzyżują się. Jakie ma to konsekwencje? Polepszona przepustowość, większe bezpieczeństwo, ale tylko wtedy, kiedy wszystko działa idealnie i zgodnie z założeniami ronda turbinowego. Kierowcy często wjeżdżają w niewłaściwe miejsca, co powoduje zatory i niebezpieczne sytuacje. Będziemy się starali pokazać, jak powinniście przejechać prawidłowo takie rondo. Teraz tylko na wstępie możemy wam powiedzieć, że najważniejsze jest przygotowanie się do wjechania na takie rondo zgodnie z oznakowaniem pionowym i poziomym, wjechanie na właściwy pas ruchu jeszcze przed takim rondem. Cała sztuka bezpiecznego pokonania ronda turbinowego to jest przygotowanie się do całej czynności, czyli musimy na początku wiedzieć, gdzie chcemy jechać, czy skręcić w prawo, czy zawrócić.
Preparation!
I dzięki temu najpierw obserwujemy znaki, patrzymy, który pas gdzie prowadzi i tym sposobem już przed rondem przygotowujemy się do tego, co chcemy zrobić. Czyli jeżeli chcemy skręcić w prawo, zajmujemy w tym przypadku prawy pas, jeżeli w lewo, lewy, jeżeli chcemy jechać prosto, to oczywiście zajmujemy jeden z tych dwóch pasów, bo z każdego z nich jest dozwolona jazda. Jazda w prawo na rondzie turbinowym no, nie jest skomplikowana. Przede wszystkim, tak jak wcześniej mówiłem, musimy zająć odpowiedni pas. W tym wypadku jest to pas prawy. W przypadku jazdy prosto sytuacja jest troszkę inna. Na naszym rondzie, na którym Wam pokazujemy, jak działają ronda turbinowe, możemy jechać prosto zarówno z prawego, jak i z lewego pasa. I oba te pasy na samym rondzie są oddzielone od siebie, więc już na rondzie nie możemy zmienić pasu. Stąd też, jeżeli pojedziemy prosto z lewego pasa, jest to całkowicie bezpieczne i nikt nam, przynajmniej w teorii, nie zajedzie drogi. To zobaczycie dokładnie na ujęciach z drona, jak te pasy się układają. Tutaj zbliżamy się, sprawdzamy, czy nikt nie jedzie, jedziemy dalej i bezpiecznie rzucamy kierunkowskaz i zjeżdżamy z ronda. Układają. Tutaj zbliżamy się, sprawdzamy, czy nikt nie jedzie, jedziemy dalej i bezpiecznie rzucamy kierunkowskaz i zjeżdżamy z ronda.
Okej, mój błąd. Nie, wydawało mi się, że nie można tak robić, ale może mi się pojebało ze zwykłym rondem po prostu.
Więc musisz się w odpowiednim miejscu złapać i zanim one...
Na zwykłym tak, ale na turbinowym nie. Okej. Nawet nie wiedziałem, że to rondo się jakoś nazywa. Och, takiemu jakbym prawo jazdy odebrał na 5 lat, to bym się ucieszył. Teraz tylko podjeżdżasz na skrzyżowaniu i pokazujesz kamerkę i mówisz, wysyłamy to na policję. Dziękuję, powodzenia. Idiota trafił na idiotę. A co robił nagrywający takiego, że nazywasz go idiotą? Jechał? Co tu się kurwa odpierdala? Panie Januszu, święto, mocny, wszechmocny.
Kobieto, no na pasie ruchu!
No kurwa, tak w sumie to nie możesz.
O, jeszcze pokazała. No dobrze.
Kurwa, ci ludzie są tępi, ja pierdolę. Po prostu. Ty, a to jest kurwa interesujące, rzekłbym. Ty, ale w sumie... Ciekawe.
To ona powiedziała? A co, nie mogę? O, to ja o tym mówiłem. Ha, nawet jest w tym filmie. Patrzcie, bo tu jak jesteście na tym pasie, to nie możecie sobie skręcić w prawo tak po prostu, nie? Możecie zmienić pas i skręcić w prawo, ale nie możecie z tego pasa skręcić sobie w tamtą mańkę. To faktycznie, to już rozumiem mój błąd. Znaczy ja nie wiedziałem, że rondo turbinowe istnieje, więc... Więc z tego wynika moje niedopatrzenie. No migacz włączył! To pierwszeństwo ma. Ciekawe, czy ja jestem na takim jakimś nagraniu gdzieś. No migacz włączył, kurwa! Czy oni nie rozumieją, że jak migacz włączą, to mają pierwszeństwo? Ja pierdolę. Czy jeździsz tak? Znaczy ja jeżdżę dosyć interesująco, że tak powiem. Znaczy, chyba nie było żadnej sytuacji, znaczy inaczej, nie jeżdżę tak jak pokazane są tu sytuacje, ale tam różne rzeczy robię w tym aucie, nie, więc...
No! Patrz, dziecko, jak jeździsz! Mało nie wjechałaś pod samochód, mało nie wjechałaś, córcia!
Zginąć chcesz!
Mało nie... No! Jak jeździsz! Mało nie wjechałaś!
Dobre! Co tu się wydarzy? A, bo tu ziomek jedzie w szyberdachu. Nie zwróciłem uwagi. A to takie małe. Może jak prowadzą te mandaty 3-5 tysięcy i więcej, to się trochę uspokoi. Nie liczyłbym na to.
Durnio.
Aha. No spoko. Nie wiem, z tym niezatrzymywaniem się przed pasami i wyprzedzaniem na podwójnej ciągłej, czy na jakichś tam innych zakazach. Co tu? No to takie trochę kurwa naciągane, panie nagrywający. Ziomek se wyjechał, przejechał z 200 metrów. Se jedzie, no dobra, to że teraz ci pierdolnie po hamplach. To inna broszka, ale... Też nie wiem w sumie, jak jest z takim wyjeżdżaniem. Nie jestem pewien. Ale no takie to trochę naciągane.
O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa.
A pojechał sobie pod prąd. Ten powinien do niego wyskoczyć i ten, co hamujesz, kurwa, na środku. Dobre FPS-y. Bo! Ale go sprzątnęło. Uhu. Tam ludzi mi w środku nieźle musiało rzucić. No nie widzę za dużo.
Byłyśmy, ona tutaj znawki coś tam, nagle na lewy pas wjeżdża i gościu jedzie za nim. O,
Chciałeś się oprzeć? No nie no, jak tak tylko jedzie po Polsce, to jest...
No nieźle.
Chociaż...
Ładny, wąski kadr. To, co odpierdoli. Skuterzysta się wpierdoli. No migacz włączył, no to pierwszeństwo ma. No panie, śpieszy mi się, towar wiozę, no to muszę wymusić pierwszeństwo, no.
I będziesz na policji.
Boże, już jest pierwsza 10, matko jedyna. Miałem o 12 skończyć. A ten co tu kurwa odpierdala?
Nie, nie wiem. Cholera.
To jeszcze ma jakieś pretensje, kurwa.
Po co wyjeżdżasz, no?
Tym parura, czy tympy rur.
Dobra.
A ten się pcha za nimi, kurwa, co za patologia.
Stanie tym tirem.
Się dobrali, kuźwa. Można i tak.
5000 złotych.
Nie.
Brawo!
Boże, nie wierzę.
No, a uwierz, a to jest przedziwne.
Ale się cieszę.
A to jest przedziwne, bo nie miałeś żadnych wątpliwości, że to my dzwonimy, ale jak już pieniądze pojawiły się na stole i tak konkretnie zostały ci przedstawione, to straciłeś wiarę.
Ale się cieszę.
Przedziwna
Tak, ale dalej aż mi zabrało mowę normalnie.
No kto był pierwszy?
Kacper, wszystkiego...
Tak na moje oko to chyba tamten.
Nie miałeś żadnych wątpliwości, że to my dzwonimy, ale...
No oczywiście, że tamten.
To jest przedziwne. Ale to jest przedziwne, bo nie miałeś
Przecież ten już tu kurwa jest, a ten dopiero wjeżdża.
żadnych wątpliwości, że to my dzwonimy, ale jak już pieniądze...
Według znaku?
Ale to jest przedziwne.
A co według znaku?
Bo nie miałeś żadnych wątpliwości, że to my dzwonimy, ale jak już pieniądze pojawiły się na stole i tak konkretnie zostały ci przedstawione, to straciłeś wiarę.
Ma ustąpić. No tak, no ma, no.
Tak, ale dalej.
Znaczy ma ustąpić, bo tam samochód jedzie, no to
Kto był pierwszy?
Kacper.
siłą rzeczy.
Tylko przez 4 minuty każdy SMS zamieniamy na 200 szans.
Tylko że ja na moście byłem pierwszy.
Co powiesz, Maciek? Co powiesz?
Ale ja na moście byłem pierwszy.
Podoba mi się to. Podoba mi się. No właśnie.
Dobrze.
40 tysięcy gwarantowane, pół miliona, o tyle jutro gracie. 4 minuty.
Ja się dziwię, że ci ludzie kurwa nie oglądają tych nagrań, zanim je udostępnią.
Hasło RMF.
Albo nie wiem, są ślepi. Czyli do tego służy ten pas na autostradach. Kurde, ja go nie wykorzystywałem. Muszę się tego nauczyć. Co go jebnie? Co go jebnie? Co go jebnie? A, to takie z dupy. No traktorem jadę, no przecież nie będę hamował, no kur... Jak te wieśnioki, kuźwa, w tych osobówkach. No i po raz kolejny się nie zatrzymujemy przed przejściem do pieszych. Tu widzę na dwa baty.
O, ale się stuknęli. O, ale się stuknęli. O!
O Boże, teraz widziałam, co się
A, no.
Ten to kurwa ślepy chyba jest. Przecież on w niego wjechał normalnie.
Włączał się do ruchu. Jak on go nie zauważył?
Jeszcze nie to, że wymusił pierwszeństwo, tylko się w niego wpierdolił po prostu.
Patrz go.
Ty. Record video.
Start recording emergency video.
Record video.
Co robi ty? Zostaw. Cwaniaki.
Ale ten źle robi, nie wolno czegoś takiego chyba zrobić, że on przyspiesza w momencie, kiedy jest wyprzedzany.
Mam nagrane.
Co?
Mam nagrane.
Patolo.